Ten rok był dla nas bardzo dobry. Odnotowaliśmy wyjątkowo dobre przychody na poziomie dwóch miliardów złotych. W sumie zrealizowaliśmy bardzo dużo wyjątkowych inwestycji, szczególnie w obszarze logistyki i w obszarze przemysłowym. Najważniejsze z nich to inwestycja dla Panattoni Campus Wierzbice i dla chińskiego producenta baterii G T H R, ale to tylko jeden wyjątek. Poza tym myślę, że nasz moduł pracy z klientami, czyli taka, takie rzeczywiste, autentyczne partnerstwo, bycie blisko klientów i bardzo dobre relacje oraz to, że myślę na rynku budowlanym należymy do mniejszości, że rzeczywiście robimy wszystko na czas i w budżecie, a także to, że pracujemy zgodnie z metodyką B I M, że dbamy o zrównoważony rozwój i zielone budownictwo, powoduje, że z sukcesem wchodzimy w kolejny rok. Można by powiedzieć, że wyprzedzamy oczekiwania.